Na podstawie podanego prostokąta A B C D o podanych długościach mamy stworzyć też prostokąt, który narysowano w skali dwa do jednego. No i odpowiedzieć na pytania, co się będzie działo z obwodem oraz z polem prostokąta. Narysujmy sobie na samym początku przykładowy tutaj rysunek poglądowy, czyli pierwszy nasz ten prostokąt A B C D, no to jest tak jak mamy podane w treści polecenia, czyli będzie miał boki o wymiarach dziewięć na cztery. Drugi, jeśli jest narysowany w skali dwa do jednego, ta skala dwa do jednego to oznacza, że dwa centymetry na przykład tutaj na rysunku będą odpowiadać jednemu centymetrowi w rzeczywistości, czyli w danej sytuacji tutaj to jest tak zwana skala powiększająca, czyli te nasze wymiary po prostu się zwiększą osiemnaście centymetrów, czyli dwukrotnie, no i tamten też będzie wynosił nam osiem centymetrów. Na tej podstawie tak naprawdę moglibyśmy już powiedzieć, że obwód rzeczywiście będzie dwukrotnie większy od obwodu prostokąta A B C bez obliczania, ale żeby to pokazać, oczywiście przeliczyć, to zobaczmy. Wartość tutaj pierwszego to będą dwa boki po dziewięć, dwa boki po cztery, łącznie dwadzieścia sześć centymetrów, a ten drugi E F G no to będą dwa boki po osiemnaście, dwa boki po osiem, czyli łącznie daje nam to pięćdziesiąt dwa. No i zobaczmy, że rzeczywiście ten obwód jest po prostu dwa razy większy. No i teraz jeśli chodzi o pole prostokąta F G H, no to podstawiamy po prostu pod wzór na pole, czyli bok razy bok, osiemnaście razy osiem i w ten sposób otrzymujemy, że to jest sto czterdzieści cztery centymetry kwadratowe, czyli to też odpowiedź okazuje się odpowiedzią prawidłową.